Powrót do siebie, Grzegorz Pecuch. Nie jest to taki tytuł jednoznaczny. Można go interpretować na wiele, wiele sposobów, ale takim głównym założeniem tych słów to było przywołanie słów Antoniego Kenara, wybitnego pedagoga, nauczyciela szkoły zakopiańskiej, który był wychowawcą, można powiedzieć takim mistrzem dla Grzegorza Pecucha. Z tym wiąże się taka zabawna sytuacja, kiedy Grzegorz Pecuch, kończąc Akademię Sztuk Pięknych w Warszawie na Wydziale Rzeźby u profesora Mariana Wnuka, przyjechał do Zakopanego, aby pochwalić się swoimi pracami dyplomowymi, zasięgnąć korekty u swojego nauczyciela ze szkoły średniej. Antoni Kenar, tak patrząc na te takie wypracowane, bardzo akademickie prace, stwierdził, że wszystko jest w porządku, wszystko jest bardzo poprawnie, ale właśnie brakuje tutaj Tak zwanego pecucha, czyli tej takiej indywidualnej, bardzo charakterystycznej dla jego twórczości rysy. I właśnie powiedział takie znamienne słowa Pecuch: powróćcie do siebie, czyli znajdźcie tą drogę, która podkreśli waszą indywidualność, waszą osobowość, znajdźcie właśnie własną drogę twórczą.
Grzegorz Pecuch był wyjątkowo wrażliwym człowiekiem. Wydaje się, że on swoje prace, rzeźby już widział pewno nawet i w dzieciństwie. Patrząc na drzewo, patrząc na otaczającą go roślinność, naturę, patrząc też na zwierzęta, które najwyraźniej bardzo kochał. Kiedy już profesjonalny twórca, a twórca dojrzały mówi, że rzeźbi w drzewie żywym, to znaczy, że on cały proces tego przejścia, czyli to, że drzewo zostało kiedyś ścięte, że stało się drewnem i to, że stanęło na jego drodze, właśnie na jego drodze, na drodze wybitnego twórcy, to znaczyło, że to martwe drzewo w jego rękach staje się drzewem życia na nowo.
Okazją do powstania wyjątkowej wystawy Powrót do siebie Grzegorza Pecucha były dwie ważne rocznice. 100. rocznica urodzin artysty, a także 15. rocznica śmierci. Dlatego też tutaj z inicjatywy małżonki, pani Zofii Pecuch, wystawa w Nowym Sączu zaistniała, z czego się bardzo cieszymy, ponieważ ostatnia indywidualna wystawa Grzegorza Pecucha w Nowym Sączu była w 1975 roku, więc już trochę czasu minęło.
Na wystawie pokazujemy najbardziej charakterystyczne prace Grzegorza Pecucha z różnych okresów jego twórczości i te pierwsze, kiedy rozpoczynał swoją drogę z rzeźbą, a także już z tego dojrzałego okresu. Chcieliśmy przypomnieć tą postać, która jest związana z Nowym Sączem, z Sądecczyzną. Przypomnę, urodził się we Florynce, tam się wychował, tam spędził wczesne lata swojego dzieciństwa, także wychował się w krajobrazie Beskidu Niskiego, a pozostałą część życia spędził właśnie w otoczeniu tego krajobrazu tatrzańskiego. Chciałam serdecznie zaprosić do Domu Gotyckiego na wystawę.